Uwaga, uwaga.
W wyjątkowym dniu, jakim jest właśnie rocznica śmierci.
Chłopaki, dajcie do tej.
Dalej. Ej, dalej, dalej, no przecież będzie miejsce.
Cofnijcie się do tyłu, to wszyscy sobie złapiemy.
Taki nasz, taki wadowiczanin, prawda, stąd.
Przygarniający.
To wszystko się zaczęło. Ciepły, ciepły.
Chodźmy tam, gdzie się wszystko zaczęło.
Pani Beato, my jesteśmy wpatrzeni w was strasznie. Prosimy pana od wielu, wielu lat.
No dziękujemy. Robimy wszystko, co w naszej mocy, a nawet więcej.
Cała moja rodzina. No właśnie, o to chodzi, więc trzymamy kciuki, naprawdę.
Dobrze.
Jesteśmy bardzo, bardzo...
Damy radę. Tylko prosimy o wsparcie.
Musimy dać radę. W końcu. No my oczywiście.
Ja jeszcze nie mogę, niestety mam 16 lat, ale...
Przede wszystkim bardzo podziękować zarówno księdzu proboszczowi, jak i dyrekcji Muzeum Domu Ojca Świętego Jana Pawła II, naszego papieża, za tą możliwość modlitwy przy relikwiach Ojca Świętego tutaj w jego parafii, za możliwość zwiedzenia tego wspaniałego muzeum. To jest taki niezwykły dzień chyba myślę, że dla wszystkich Polaków, wielu ludzi na świecie, ale zwłaszcza chyba dla tego mojego pokolenia, pokolenia ludzi, którzy w życie takie świadome, a później dorosłe wchodzili w tym pontyfikacie Ojca Świętego, w jego myśli, w jego głosie, w jego wizytach tutaj u nas, tych spotkań w Krakowie na Franciszkańskiej, Mszy Świętych w całej Polsce, ale dla mnie zwłaszcza tych na Błoniach, czy potem w Starym Sączu.
No to jest taki niezwykły dzień. Trudno mówić, że to jest smutny dzień, bo przecież nasz Ojciec Święty jest w tej chwili świętym, więc to nie jest smutny dzień, ale to jest taki, myślę, dzień, zwłaszcza teraz, kiedy to jest Wielki Czwartek, jutro Wielki Piątek, święta Wielkiej Nocy, Zmartwychwstanie Pańskie. Na pewno szczególny, bardzo takiego głębokiego przeżycia duchowego, także dziękuję za tą możliwość odwiedzenia dzisiaj muzeum i chciałem serdecznie pozdrowić także za Państwa pośrednictwem wszystkich moich rodaków. Chciałem złożyć najlepsze życzenia zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy, takiej nadziei, ciepła rodzinnego, siły. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy. Jeśli są jakieś pytania, ale odnosicie.